Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś.
Spociłem się, powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Dziś przełomowy dzień High League, piąteczka, jest ze mną Jacek Murański. Witam serdecznie, cześć.
Witam serdecznie, cześć, cześć.
Jacku, powiedz mi, tuż przed chwilą ogłoszono walkę twoją z Marcinem Najmanem. Długo do tej walki dążyliście. Ta walka była już ogłoszona wcześniej na innej federacji. Później jeszcze gdzie indziej miała się odbyć, w końcu będzie na High League. Czy uważasz, że to jest odpowiednie miejsce, najlepsze do waszej konfrontacji?
No tak, no to organizatorzy jakby spełnili wszystkie ustalenia co do finansów, a przede wszystkim moje żądania, bo tylko pod warunkiem spełnienia tych żądań co do regulaminu walki, ta walka się miała odbyć, czyli moje żądania co do tego, co do formuły tej walki, czyli ten najbardziej brutalne zasady do tej pory, nie tylko w polskich freak fightach, ale w ogóle jeśli chodzi o sztuki walki, czyli zmodyfikowany boks birmański, który i tak już jest jedną z najbardziej brutalnych sztuk walki, ale zmodyfikowany po to, żeby był jeszcze brutalniejszy. No więc to właściwie to jest to miejsce, to jest ten czas. No. Lepiej być nie mogło.
Wspomnijmy zasady, jeżeli chodzi o walkę, która się odbędzie twoja z Marcinem Najmanem. Czyli to jest no rules i...
Ba, to jest dużo gorzej niż, znaczy dużo, dużo fajniej niż No Rules. Boks birmański w sensie takim, że uderzenia dopuszczane głową, plus jeszcze jeżeli, no głowa, łokcie to jest jakby standard, ale dodatkowo jeszcze jeżeli po poślizgnięciu się, czy też po uderzeniu jeden z zawodników upadnie, to można używać soccer kicków, stompów po całym ciele, można skoczyć na głowę, można dobijać głową, no ale to akurat dobijanie głową to też jest na warunkach jakby dopuszczone już, to nie jest żadna sensacja, bo w Wotore jest dopuszczone. Ale no i czyli nie ma parteru, tak jak liczył na to Marcin Najman, bo powiem, dlaczego liczył na to. Natomiast 15 sekund jest na dobijanie. A liczył na to dlatego, że ja na wstępie zażądałem, znając tego sportowego oszusta, no to jest naprawdę, to jest oszukaniec, oszust, Który do tej pory w sposób bezwzględny, cyniczny oszukiwał widzów. Ja w oszustwie nie chciałem brać udziału i tak naprawdę jemu przyświeca jedno. On jest pierwszy do podpisania kontraktu, ostatni w oktagonie do walki i pierwszy w kasie, w kolejce do kasy po walce. No i dlatego zażądałem, żeby walka, że to ma być upubliczniony ten zapis w kontrakcie, ten paragraf dotyczący tego, że walka Marcin Najman nie dostanie pieniędzy, jeżeli walka nie przekroczy tylko wtedy,
Musi przetrwać jedną rundę.
nie ma rund, musi walczyć co najmniej 3 minuty i 1 sekundę. Wtedy dostanie kasę. Jeżeli go skończę przed upływem 3 minut, Najman nie dostanie pieniędzy.
Żeby nie mógł odklepać.
Żeby co?
Nie mógł odklepać.
No nie, nie ma klepania, bo nie będzie, znaczy tam generalnie nie ma klepania, bo jest wszystko, jest stójka i jest dobijanie, tak?
Stójka.
No więc jak będę go kopał bądź on mnie, to nie ma mowy o klepaniu, tylko po prostu jest do utraty przytomności.
Genialnie rozegrany kontrakt.
No właśnie, no właśnie last man standing, czyli do utraty przytomności.
Żądania.
W wolnym tłumaczeniu ostatni stojący mężczyzna wychodzi.
Bardzo mnie dziwi, że wszystkich widzów na pewno dziwi również, że Marcin Najman podjął się takiej walki, na takie żądania przystał. Myślę, że ta walka dojdzie do skutku?
No dojdzie, bo on myślał, że ja blefuję. Ale ja powiedziałem, już mówiłem to od dawna, no podkreślałem to jeszcze wczoraj, bo były mocne naciski. Były pytania, Jacek, o co ci chodzi? Znaczy nie Najmana, tylko organizatorów. No, ustalone są wszystkie warunki finansowe. No Marcin tego nie chce podpisać. No jakby, może mówiąc tak kolokwialnie, no nie wygłupiaj się. Ja mówię, nie, no nie ma opcji. Nie ma opcji, nie będzie podpisu, nie zobaczę jego podpisu pod regulaminem walki na tych warunkach, o których mówiłem, to nie będzie tej walki. No, nie ma mowy dzisiaj o ogłoszeniu. No i dzisiaj około godziny 14 dostałem informację, potwierdzenie na maila, że faktycznie zobaczyłem, Najman podpisał, mówię, no to robimy to, no. <laughs>
Kiedy sędzia przerywa walkę? W którym momencie?
Przy utracie przytomności.
Tylko wtedy.
No tak, no albo jak uzna, że jest zagrożenie już, zagrożenie zdrowia i życia, no może bardziej życia, bo zdrowia jest cały czas.
Jacku, klepania nie będzie, a jak będzie symulacja utraty przytomności?
To już na to nic nie mogę, no ale to musi wynikać z czegoś ta utrata, symulacja utraty przytomności, no musi być jakieś bombardowanie, no.
No tak, muszą być ostre ciosy, mocno musi być krew się polać.
No. Marcin Najman jest zdolny do wszystkiego, ale on musi walczyć. On teraz tymi warunkami został zmuszony do tego, że on po raz pierwszy musi walczyć. No może tak użyję takiego przykładu. Szczur generalnie nie podejmuje walki, raczej ucieka przed człowiekiem, ale jak szczur zostanie zagoniony pod ścianę, no to szczur nawet jest w stanie skoczyć. No więc liczę na takiego, że ten szczur Marcin Najman skoczy na mnie.
Skoczy na ciebie.
No tak, chciałbym go widzieć co najmniej w takiej formie, jak był w formie z Saletą. Może Formy tej już nie osiągnie, bo lata jakieś minęły, ale w takiej determinacji, bo
Podobała ci się ta walka z Saletą? Mi bardzo. I wtedy rzeczywiście Marcin powinien wygrać tę walkę.
podobała się. Tak, no ja mówię to całkowicie, pomimo tej niechęci, tej pogardy, którą mam do niego jako do osoby, to sportowo to był jego top. No i chciałbym takiego Najmana, no tak zmotywowanego przynajmniej, bo ja tu nie przychodzę po to, żeby zarobić, tylko również zarobić, ale przede wszystkim dla własnej satysfakcji, no, pozbawić, walczyć z nim, a tylko w ten sposób mogę go porozbijać, jak on podejmie walkę, no bo
Może nie powinien wygrać tej walki, poprawię się, bo oczywiście będziecie pisać, ale nie powinna zostać przerwana.
nie powinna zostać podniesiona, tak, wtedy, bo faktycznie miał go w dosiadzie, no i no nie, nie powinna być podniesiona.
Podniesiona. Bardzo rzeczywiście spektakularna walka, ale wasza walka zapowiada się jeszcze bardziej spektakularnie. No i przede wszystkim konferencje, wszyscy wiemy, co się na nich będzie działo. Nie przebierasz w słowach. Powiedz mi, czy to właśnie dlatego kontrakt twój z Fame się skończył?
Nie, ale to jak, jeszcze raz, żebyśmy zachowali porządek jakiś logiczny.
Że nie przebierasz w słowach i
Ta walka, że będzie w High League'u, to Fame wiedział od co najmniej pół roku, bo były negocjacje prowadzone między mną a High League'iem. No jeszcze tam powiedzmy jeszcze jedna federacja brała udział w tych negocjacjach, no ale to oferta High League'u okazała się najbardziej atrakcyjna. No i po prostu mieliśmy kontrakt, ten kontrakt się wypełnił, był kontrakt na 3 walki. Wszyscy wiedzieli, że ja przechodzę, do High League, no i więc jakby tam coś się kończy, coś się zaczyna. No.
to jest sprytny zabieg marketingowy.
Robert Lewandowski przeszedł z Borussii do Monachium, z Monachium do Barcelony, a ja przeszedłem z Fejmu. Nikt mnie z niczego nie wyrzucał. Tam w sposób normalny został zrealizowany kontrakt. On nawet nie mógł być przedłużony, no bo tutaj były bardzo zaawansowane rozmowy, więc jakby nie można było robić dwóch wydarzeń równolegle, tak? No bo cała promocja, wszystko wokół walki to jest potężna inwestycja. Może nawet widzowie sobie nie zdają sprawy, że to są inwestycje idące w miliony. Tak, walka, żeby tak zogniskować zainteresowanie, tak?
Zdecydowanie.
No właśnie, więc no nie można ogniskować, nie można mieć ciastka i zjeść ciastka, nie można walczyć równolegle w dwóch federacjach.
Próbujemy.
No nie, no nie, no to no nie. To poza tym to jest dla mnie też sprawa godnościowa, ten Najman.
Nie ma rzeczy niemożliwych, no, ale rzeczywiście masz rację, jeżeli chodzi o zasadę.
Dobra, nie, sprawa godnościowa i po prostu nie mogę się rozpraszać. Jest tylko Marcin Najman, 17 bądź 17 albo 18 marca 2023, hala Spodka. Spodek to no kultowy Spodek Katowice, no lepiej być nie mogło, no.
Katowice. Wypełnicie na pewno po brzegi spodek i ja tam będę. Jacku, wiem, że nie lubisz rozmawiać. O co chodzi wszystkim dziennikarzom, mówiąc do ciebie po francusku?
Czy oni chcą się pochwalić tym językiem francuskim? Ja byłam z partnerem, który był Francuzem i powiem ci szczerze, że byliśmy razem 15 lat. Nie nauczyłam się francuskiego, no fakt, rozmawialiśmy w języku angielskim, ale no o co im chodzi tym wszystkim dziennikarzom?
Ale to bardzo dobrze. Ja nawet widziałem chyba wczoraj czy przedwczoraj taki materiał wśród kibiców francuskich, tam ktoś chodził w Katarze. Nie wiem, czy oni sobie nie zdają sprawy, ci, którzy robią z tego jakieś tam prześmiewcze materiały, jak bardzo podbijają moją pozycję, no krótko mówiąc, moją pozycję negocjacyjną. Jak mocno podbija moją pozycję negocjacyjną ten idiota Konrad Niewolski. Oni sobie nie zdają sprawy. No, to wszystko, już dawno wszyscy wiedzą, że to są wszystko bzdury, tak? Te historie Niewolskiego. Ale on cały czas się tam spuszcza, on teraz nawet film kręci o mnie, o freak fightach. W roli głównej Marcin Najman. I Konrad, ty idioto, no nic lepszego dla mnie nie możesz robić, no, niż to, co robisz, no.
Nadal jest konflikt z Niewolskim, z reżyserem Niewolskim?
No tam cały czas coś tam się pruje, tak, coś tam cały czas coś tam stęka. Ja już tego by nawet nie nazwał konfliktem. Ten użyteczny idiota robi mi super działania marketingowe. No, jestem pierwszym chyba zawodnikiem, o którym będzie nakręcony pełnometrażowy film fabularny, no, w formie komedii, ale mam zamiar popsuć ten scenariusz, bo
A może i ja tam zagram?
zakładam, że scenariusz ma przewidywać pokazanie mnie i ośmieszenie od tej strony prześmiewczej, czyli na razie mam 0,3, ale jak film przejdzie, bo ja znam przecież proces produkcyjny, to nie są tygodnie, to nawet nie są miesiące, tylko co najmniej kilkanaście miesięcy, więc Konradzie, wiem, że scenariusz ma mnie pokazać w świetle prześmiewczym, ale jak twój projekt przejdzie kolaudację i wejdzie do kin, to ja już będę miał nie 0,3, tylko 4,3 na plusie, więc cały scenariusz pójdzie się jebać, no.
Jacku, pójdziesz do kina na ten film, na premierę? Jeżeli zostaniesz zaproszony na premierę, jako główny, powinieneś być głównym gościem.
Ale ja temu projektowi, Jack Rurański w tej roli Marcin Najman, więc ja do tego czasu mam zamiar przemielić przez maszynkę do mięsa tego Marcina Najmana, czyli tego bohatera tytułowego Jacka Rurańskiego, no i poprawić sobie rekord na 4-3, bo tyle, mówię, w tym czasie bo ja przecież już znam swoje zapisy kontraktowe, ja w tym czasie stoczę 4 walki, zanim film wejdzie do kin. To w tym momencie cały scenariusz jakby powinien ulec modyfikacji, ale już nie zdążą go No, ale ja znam ten scenariusz.
Przewidujesz, jaki będzie scenariusz.
No,
Sam pisałeś?
no nie.
Ale wiesz o co chodzi, wiesz mniej więcej jaka będzie treść.
Nie, no ale przecież to nie jest szczelne to środowisko. Nie wiem, tam są osoby, które za pęto kiełbasy sprzedadzą nie tylko informacje dotyczące scenariusza, ale sprzedadzą wszystko, no więc załóżmy, że podrzuciłem komuś to pęto kiełbasy, no i znam ten scenariusz. No.
Jacku, jeszcze może pytanie ostatnie, bo się rozgadaliśmy. Ty dużo mówisz, ja też dużo mówię i chciałam jeszcze tylko zapytać, czy twój konflikt z Marcinem Najmanem kiedyś jest możliwość taka, że się zakończy. Czy wy tak się nie lubicie, że to nie jest możliwe?
To nie jest nie lubicie się, powiedzieć, że ja go nienawidzę, to jest nic nie powiedzieć. Ja nim gardzę, ja nim organicznie gardzę, ja się go brzydzę. To też jest jeden z powodów, dlaczego ja nie wejdę z nim w parter. To między innymi jeden z powodów, bo ja Arka Tańculi nie lubię. Mam do niego uzasadnione pretensje o rzeczy złe, które zrobił naszej rodzinie w życiu, ale Najmanem się brzydzę, więc nie będę ze świnią się taplał w błocie. Dlatego to też był jeden z powodów, dla których z Najmanem nie pozwolę sobie, nie pozwoliłem sobie, już nie mówię w czasie przeszłym, niedokonanym, tylko w czasie już teraźniejszym, nie pozwoliłem sobie na to, żeby były warunki przewidujące walkę w parterze.
Dziś twój syn walczy, jest faworytem. Powiedz mi, jak się czujesz, oglądając walkę syna?
No zawsze ciężko się to przeżywa. Mateusz walczył z wagą strasznie, bo w momencie, no miał walczyć tutaj na tej gali dzisiejszej był podpisany, miał walczyć z Marcinem Najmanem, bo tam były już podpisane kontrakty, ale jak Marcin tak haniebnie zakończył swój pojedynek z Pawłem Jóźwiakiem, no to federacja zmieniła zdanie i uznała, że to jest w ogóle marketingowo bez sensu, żeby ich zestawiać mojego Mateusza z Najmanem. No i zaproponowali mu Pawła Bombę, tego Scarface'a, tylko numer jest taki, że Mateusz myślał, że będzie walczył z Najmanem, który w tym momencie miał 132 albo 134 kg na Wotore. Żeby dobijać do jego wagi, w tym momencie ważył 110, jak dostał propozycję Scarface'a, ale tam było żądanie federacji, że ma się to odbyć w 95. Więc i to było około przed pierwszą konferencją parę dni, więc około niecałe 4 tygodnie temu. Więc zbijał na wariata ze 112 no do 95. I tam no, zabrakło mu chyba 200 albo 300 gram do uzyskania limitu wagowego. No poniesie konsekwencje finansowe, no ale no cóż, no, tak się wydarzyło. Dlatego no jest...
Mógł zdjąć wszystko. Niektórzy tak robią.
Ale faktycznie, jakby zdjął slipki, to by
<laughs> Dokładnie. Któryś z zawodników bodajże chyba UFC zrobił tak, że
tak, był taki numer, tak, no, że o tym nie pomyślałem. Zdjąłby
nie pomyśleliście. <laughs> Następnym razem.
slipki, a tak to ma z kontraktu zdjęte 15%, no ale cóż, no.
Uuu, dużo.
Ale może taka nauczka się przyda, no.
Mała podpowiedź zawodnikom, ściągajcie wszystko.
Ściągajcie wszystko, ale Monika wtedy deklaruje, że będzie trzymała właśnie parawan i...
Możecie się odwrócić, a ja i tak będę stała i patrzyła. <laughs> Będę tak trzymała parawan. Dobry pomysł, to jest, aż się zarumieniłam.
No nie, no bo ale masz pierwszeństwo teraz, no bo jest, opatentujmy to, że w razie problemów z wagą, zawodnicy, apeluję do was, jeżeli, bo tu jest pomysłodawca tego pomysłu, jeżeli macie problem z wagą, wiecie, że to jest około 200-300 gram, jak w przypadku Mateusza, Monika trzyma parawan, I wtedy waga się będzie zgadzała.
Skończmy tę rozmowę. Najlepsza polska dziennikarka stoi z zawodnikom, trzyma parawan. Naprawdę zarumieniłam się, skończymy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, bo ja za chwileczkę spłonę. Wyjątkowo, że bardzo rzadko mi zdarza się, żeby ktoś zawstydziłeś mnie, bardzo rzadko mi się to zdarza.
Zawstydziłem cię? Poważnie?
Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Piszcie w komentarzach, proszę, co myślicie o moim zawstydzeniu.
Hasło parawan, hasło parawan.
O haśle parawan. Dziękuję Ci, Jacku, również za rozmowę.
Dziękuję również, cześć.
Dziękuję.